Siemanko, witam na moim grillu. Dzisiaj przygotujemy sobie kurczaka prosto z Jamajki. Jerk kurczaka. I do tego zrobimy sobie taki sosik barbecue jerk barbecue. I pokażę Wam, jak to przygotować w domu, na własnym grillu. Taki fajny, gęsty sos, który ma zapach ogniska. Słuchajcie, na samym początku musicie sobie znaleźć taką, jakiś garnek albo garnuszek, który możecie włożyć do grilla i go trochę uwędzić. Pewnie już go nie, będzie, nie będziecie używać w waszej kuchni. No i do niego wrzucamy tak, jedną cebulę, jedną łyżkę masła, jeden ząbek czosnku i trochę pokrojonego chili. Tak. I to wszystko musi nam się zaprzyjaźnić na grillu, ale dodamy do tego przypraw. Dodamy tak, gałkę muszkatołową, no bo to będzie taki sos barbecue jerk. Tak więc dodajemy pół łyżeczki tego. Niedużo, ja tego sosu naprawdę robię bardzo mało. Szczyp, szczyptę ostrej papryki. Tak. Ziele angielskie mielone, to jest ważna rzecz. Też szczyptę. I dwa liście laurowe. I słuchajcie, i w tym momencie wrzucamy to na grilla. Tylko jeżeli chcecie uzyskać taki, taki posmak barbecue, to popatrzcie, ja tutaj sobie wrzuciłem kawałek drzewa wiśniowego. No i do tego damy też odrobinę suchego jałowca. Przez to uwędzimy te wszystkie nasze smaki, to całe masło, które tam jest. Przykryjmy to. O, widzicie, jak się pali? I teraz wrzucamy ten garnuszek tutaj i wszystko przykrywamy. Niech się nam to tutaj uwędzi. W tym momencie przechodzimy do marynaty, do naszego kurczaka. I słuchajcie, ja mam tutaj pociętą jedną papryczkę chili. Dość dużo składników tutaj idzie, ale naprawdę fajnie się one będą komponować. Dodajemy też trzy zmiażdżone ząbki czosnku. Jak pewnie widzicie, ten dym się unosi. Tutaj ja się nie mogę doczekać na ten sos. Do tego dajemy jedną łyżkę octu jabłkowego. Tak. No i oczywiście przyprawy. Dużo przypraw. Na samym początku ziele angielskie mielone. Jedną łyżeczkę tego ziela. O. Szczerze Wam powiem, że ym, jest dość dużo tutaj przypraw. Ten kurczak wychodzi ciemny, ale naprawdę jest smaczny. No i oczywiście ostrą paprykę. Tak gdzieś jedną łyżeczkę. Gałka muszkatołowa. Też pół łyżeczki. Może jedną łyżeczkę tak samo. No i oczywiście pieprz czarny, grubo mielony, pół łyżeczki. No i goździki. Dajemy z sześć goździków do moździerza i miele.
Zmielone goździki dodajemy do naszej marynaty. No i to już jest prawie wszystko. Dodamy jeszcze sok z limonki. Tak gdzieś połowę soku z limonki. Pięknie. Jedną łyżeczkę sosu sojowego. Marynata jest już gotowa. Przejdźmy więc do kurczaka. Z kurczaka używamy nóżki. I słuchajcie, musimy sobie je tak naciąć z każdej strony, z dwóch stron. O, wtedy one po prostu szybciej się zamarynują, to jest jedna rzecz, a druga rzecz, szybciej dojdą na grillu. No bo wiadomo, pierś z kurczaka to nie jest sztuka, szybko się, szybko dojdzie do siebie, ale takie nóżki to naprawdę będą potrzebowały kupę czasu, a jak je natniemy, no to chwila, moment, są gotowe. Wrzucamy do tej marynaty i obtaczamy. Nóżki mam już obtoczone, zostawmy je w marynacie na co najmniej pół godziny, a w tym momencie przejdziemy do sosu. Wszystkie składniki mojego sosu się fajnie ze sobą zaprzyjaźniły, więc teraz możemy dodać resztę rzeczy. Słuchajcie, jak otworzyłem całą pokrywę, to się zrobił ogień, ale jak przykryję, to naprawdę będzie dym. Wrzucamy trzy łyżki keczupu. Tak. Do tego jedną łyżkę sosu sojowego i jedną łyżeczkę octu jabłkowego. Dobra. To już są wszystkie składniki, więc teraz musimy sobie przykryć grilla. Niech się to nam dalej wędzi i czekamy na kurczaka. Kurczak jest już zamarynowany. Sosik sobie tutaj dalej siedzi. I słuchajcie, ten sos wrzucamy z boku. Niech on się nam tak fajnie tutaj podwędzi. Im więcej on ma tego wędzonego smaku, tym lepiej. A kurczaka rozrzucamy po całym grillu. Mm. I go grillujemy. Pamiętajcie, że, że to są nóżki, więc najlepiej mieć takiego grilla jak ja mam, gdzie przykrywamy sobie go. Wtedy ta temperatura jest, się równomiernie rozchodzi po całym grillu. No i co? Miłego grillowania. Mój kurczak jest już gotowy. Trochę tutaj siedział, siedział ponad pół godziny. I słuchajcie, możemy go wyciągać. Popatrzcie, jaki fajny. Mm. Fantastyczny. I do tego ten gęsty sosik barbecue, który nam się tutaj przygotował. Słuchajcie, na samą górę dajemy trochę zielonej y, tej cebulki, którą sobie pociąłem. Dajemy trochę soku z limonki, tą resztę tego soku dla orzeźwienia. No i troszeczkę świeżej kolendry, gdzie niegdzie, bo to też tak nam fajnie orzeźwi ten, ten smak. I możemy sobie jeszcze dla, dekor- dla de- dekoracji, albo jeżeli lubicie bardziej pikantne, pokroić chili. Fajnie się nam tutaj to w-, skomponuje. O, takie, takiego żywego koloru nam to nada. I słuchajcie, tak wygląda mój kurczak jerk prosto z Jamajki. Dziękuję bardzo, życzę smacznego. A wy przygotujcie sobie takiego kurczaka, bo naprawdę warto. No i po prostu maczajcie w tym sosie barbecue. Mm. Palce lizać.